Kompletnie narąbany gościu ciągnikiem ciągnął spalony samochód.
I tej sprawy nie dało się zatuszować, mimo tego, że pan bardzo mocno tym traktorem próbował schować samochód, którym wcześniej wpakował się w ogrodzenie, o ile się nie mylę.
Tak, auto mu spłonęło, no to na co mógł wpaść ten młody? Bo wiesz, gdyby to był 66-letni właściciel tego ciągnika C355, to bym się nie zdziwił. A tutaj młody chłopak, 32 lata, no narąbany kompletnie. No 3 promile to jest naprawdę, to tak się...
Wprawiony zawodnik to musiał być, skoro jeszcze wpadł na pomysł po spowodowaniu wypadku samochodem, że podejdzie sobie po traktor i tym traktorem będzie próbował ten samochód odholować do domu.
Tak, ale co myślisz, że to koniec historii? Że on 3 promile i ten?
Nie, nie koniec.
Nie, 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 bo jak czytamy na Kena 24, no to jak policjanci już go zbadali i wiedzieli, ile ma promili, to też posiadał on, jak się okazało, uwaga, dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych, ale piszą, że jeden.
No dajesz.
A ja bym obstawiał, że ma więcej. Jak już dożywotni ma, to myślę, że to jest mocniejszy.
A to jeszcze nie wszystko, bo pan był bardzo mocno agresywny i wulgarny i się mocno zdenerwował, dlaczego policjanci mu przeszkadzają w realizacji jego zadania.
No, a zadanie wykonywał zawodowo.
To tylko jeden z tematów, które zobaczycie w najnowszym odcinku programu Piraci Drogowi Studio.
A całość znajdziecie na naszym YouTubie.